Możemy zapomnieć o etapie propagandy przedwyborczej, która na całym cywilizowanym świecie poprzedza właściwą akcję.
Komedia absurdu, którą ja oglądam z zaciekawieniem. To, co najważniejsze, jeśli mogę powiedzieć, to to, że właściwie po każdej próbie sympatia i apetyt, jeśli chodzi o odpowiedź, kogo bym zjadł, właściwie przypada na innego z bohaterów. Także myślę, że to jest sztuka, gdzie wielu odbiorców będą musieli sobie odpowiedzieć na to pytanie, tak jak i my będziemy musieli sobie pewnie odpowiadać niebawem na różne pytania.
My ludzie prości, proszę nas traktować bez pochlebstw.
Tak, żądamy surowej prawdy.
Koledzy, zebraliśmy się tutaj.
Streszczać się, streszczać.
Nam się spieszy do...
Także cieszę się, że gramy, cieszę się, że Mrożek, cieszę się, że pan Michał Wnuk podjął się tego zadania. Zrobiliśmy casting, cieszę się, że wielopokoleniowo aktorzy i młodzi właściwie z całego kraju przyjechali, żeby się nam pokazać. To też dla nas bardzo istotne, ponieważ jak pewnie Państwo dostrzegacie, bo jesteście obserwatorami, jesteście z nami cały czas, tak nam się fajnie robi, że aktorzy, którzy się tu pojawiają, którzy nas nie zawodzą i są świetni, zostają z nami. Właściwie jesteśmy teatrem bez zespołu, ale mamy coraz więcej aktorów, którzy sympatyzują z nami, sympatyzują, co ważniejsze, z publicznością, która chętnie już na nich przychodzi.
Jeść!
Nie radzę!
Chcemy jeść!
Stanowczo nie radzę.
Razem z panem dyrektorem Maciejem Mizgalskim uczestniczyliśmy w tym castingu, obserwowaliśmy aktorów i młodych, i trochę starszych, ale kierowaliśmy się tym, żeby każdy z aktorów był inny od tego poprzedniego. Mamy w tym spektaklu trzech głównych aktorów, trzy postaci, grubego, średniego i małego. No i nie ukrywam, że wizerunek zewnętrzny również był brany pod uwagę.
Tak, to pan zarzucił masom, zasugerował wiecowanie, politykierstwo. I więc pan zaczyna.
Jeżeli panowie sobie życzą koniecznie.
Będą niespodzianki, ponieważ ten fragment statku, okrętu zniszczony, który dryfuje na falach morza, on się będzie trochę zmieniał. Ale nie chciałbym zdradzać, jest to w drugiej części spektaklu. Mam nadzieję, że będziemy mogli zaskoczyć czymś widza.